Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a będzie o tym i tutaj muszę dodać na początku, że to jest materiał powstały we współpracy, ale nikt nie miał wglądu na materiał. Ja nagrywam, co chcę i co umiem. Czyli niedużo, no, ale to, co umiem. A dzisiaj będzie o tym, co i tak chciałem nagrać i wcześniej, bo to jest fajna promocja. Jak jeszcze nie kupiliście tego telefonu, a chcecie go kupić, to warto to zrobić w showroomie Lenovo X Motorola, Lenovo i Motorola w Warszawie. A dlaczego? Z jednego prostego powodu. 500 zł PLN kupując Motorola Edge 70, czyli kupujecie go w normalnej cenie i dostajecie cashback 500 zł za tego luja, więc zamiast 3,5 wychodzi 3, plus macie jeszcze wszystkie gadżety, z tego co wiem, więc mocno się kalkuluje ta promocja. Ona jest do 20, więc jak ktoś się zastanawia, ktoś chciał kupić, no to be fast, be fast, lećcie do tego showroomu. Tam się dziwnie wchodzi. Przez takie duże drzwi, które się automatycznie same otwierają. Trzeba zaczekać, aż się otworzą, bo ja szarpałem je i się nie otwierały, potem potem się same otworzyły, więc wejdźcie, zobaczcie i zobaczcie, co tam jeszcze ciekawego mają. Bo też na Edge jest 3,5 stówy, a na serię G 150 zł zwrotu. Na Instagramie w bio macie cały regulamin. Co sądzicie? 5 stów cashbacku to jest dobra oferta, plus te wszystkie gadżety? Dajcie znać. Pozdro!